Jest, Wiktorku?
To. Nie wiem.
A popatrz się tutaj. Cześć. Dałeś całuska tacie za samochodzik? Co?
To bus jest.
Dałeś całuska tacie za samochodzik?
To bus jest.
To jest bus, no. Nie, tutaj ci nie wejdzie.
O, nie da.
Tatuś go będzie niósł dla ciebie, tak?
Mamo, o, tato. Zobacz. Dziecko jest.
Dziecko płacze? A czemu? Czemu?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie ma taty, czy co?
Zobacz, tato.
Zawsze mówisz, że nie ma mamy albo nie ma taty. Dlatego płacze dziecko.
Zobacz, tutaj są.
Co tu jest?
Tutaj.
A co tutaj jest?
Mucha.
Mrówka, tak?
O, tutaj jest.
Tutaj jest malutka.
Tu druga jest.
Druga, no.
Tu.
Wiktorku, a ty jesteś mały, czy jesteś duży?
Tam duży jest.
Duży już jesteś, no. Już urosłeś, nie? O, tu masz włosa, zdejmę ci.
Tak.
Ojej.
Rzuć tu.
Rzuciłem, no. Dałeś całuska tacie na dzień dobry? Cześć.
Zobacz to.
Idziemy dalej?
Zobacz.
Ej, ej, bo spadnie. Nie ruszaj. To jest ciężka cegła.
Ty.